Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wiem, że jesteś teraz w domu. Mam taką nadzieję. Dbaj o siebie. Pilnuj obowiązków szkolnych na tyle, na ile możesz w tej trudnej dla nas wszystkich sytuacji. Dbaj o swoje zdrowie, dbaj o swój odpoczynek. Jesteś w domu, a ja jestem teraz w kościele i chciałbym Ci tylko powiedzieć, przypomnieć, że Kościół jest naszym domem, że chociaż teraz nie możesz do niego pójść, albo dawno w nim nie byłeś i mam nadzieję, że zatęsknisz, że spotkamy się ponownie, gdy to będzie możliwe, właśnie w Kościele. Dzisiaj jest piątek, dzień, w którym przypominamy sobie, wspominamy śmierć Pana Jezusa. Szczególnie teraz w Wielkim Poście zwracamy na to mocną uwagę. Rozpamiętujemy Jego śmierć, to, co dla nas zrobił. Mam dla Ciebie propozycję. Nagrałem pewną bardzo piękną pieśń mówiącą o tym, co Pan Jezus dla nas zrobił. Ona jest dostępna pod spodem jako drugi filmik. Nie chodzi o to, że ja ją wykonuję, ale zapraszam Cię do tego, żebyś razem ze mną rozważył, rozważyła te słowa pięknej, starej, może momentami archaicznej pieśni.